No i teraz z chęcią się pana Marka Chodorowskiego zapytam o to, co zawsze się chciałem go zapytać. To znaczy, ja pamiętam taki kawał o informacji. Znaczy, co to jest reset? No, reset jest używany w języku informatycznym jako wyłączenie zasilania od działającego systemu i jak to się mówi, podnoszeniu się tego systemu od nowa. Jest nawet taki dowcip, jak jedzie elektryk, chemik i informatyk samochodem, samochód staje, elektryk mówi, trzeba sprawdzić cewkę, chemik mówi, pewnie nie ma nalanego paliwa, jak my teraz pojedziemy, a informatyk mówi, spokojnie, trzeba tylko wysiąść i wsiąść jeszcze raz i pojedziemy. Ja chciałem się zapytać pana, jakie to o, po tym resecie według pana oprogramowanie nowe się podniesie, bo chyba po to jest robiony ten reset, żeby ten system odłączyć od zasilania za pomocą różnych kryzysów, ale co to za oprogramowanie ma się podnieść po włączeniu zasilania?
Ja może zanim odpowiem na pytanie, jak oni to sobie zaplanowali, będę odpowiadał i opowiadał w perspektywie oni, my. I pominę, mam nadzieję, że mogę pominąć fragment pod tytułem czym była tak zwana pandemia. No to była operacja socjotechniczna. I jak gdyby nie chcę wnikać w te szczegóły, operacja przygotowana przez służby specjalne, również w tym służby wojskowe, połączona z zmasowaną dezinformacją i tak dalej. Natomiast pytanie, skoro już wiemy, co oni robią, co robili, co robią, co jeszcze będą robić, no bo w, w ramach tego, tej operacji jest również ta cała wojna <clears throat> na Ukrainie, w ramach tej samej operacji jest również to, co wyprawia Netanyahu. Jak gdyby tutaj możemy obserwować różne elementy tego samego scenariusza, natomiast jeżeli ktoś nie dostrzega tego, że jest za tym scenariuszem, kryje się pewna spójność i że za tym się kryje jeden sprawca, no to mamy pewien problem i tutaj musielibyśmy przedyskutować. W każdym bądź razie da się wskazać, że sprawca był jeden. Dobrze. No to kim jest ten sprawca? Dlatego, że pierwotnie myśmy to sobie w roku dwa tysiące dwudziestym tłumaczyli w ten sposób, że sprawca, sprawcą jest amerykański Deep State, być może tam jakoś zaplątany z chińskimi fragmentami rozmaitych Deep State'ów czy rozmaitych mafii. Ale bliższe przyjrzenie się temu, z czym mamy do czynienia, no wskazuje na to, że mamy do czynienia z czymś dużo, nieporównywalnie poważniejszym. I teraz nie ma możliwości podjęcia skutecznego działania, obojętne czy lokalnego, czy nielokalnego, w ogóle nie jest I to widać na przykład w takim kraju jak Polska. Nie jest możliwe, i to było widać przez ostatnie cztery lata, nie jest możliwe podjęcie żadnego skutecznego działania, dopóki nie zdefiniuje się i nie zrozumie się sprawcy. I teraz, żeby dać temu wszystkiemu, i zaraz powiem, co to znaczy głębiej zrozumieć sprawcę, żeby dać temu odpowiednią perspektywę, my pokazujemy w ramach tego projektu Salon Ludzi Wolnych ostatnie pięćset lat w rozwoju świata, czyli mniej więcej od roku tysiąc pięćsetnego. No i co tam można stwierdzić? Wszystko wskazuje na to, że reformacja była projektem, wszystko wskazuje na to, że Imperium Brytyjskie było projektem. Ja powiem więcej, możemy iść od tyłu, czyli zacząć od tych słynnych Rothschildów, ale też da się wskazać, że ten cały Rothschild, <laughs> zresztą z tymi wszystkimi Rothschildami do dzisiaj, to też był projekt. I ponieważ w salonie wyraźnie wskazujemy, to był projekt organizowany bezpośrednio przez rodzinę Oppenheimer, a z kolei rodzina Oppenheimer reprezentowała pewne zjawisko tak zwanych Żydów, Żydów dworskich i było to zjawisko, które całkowicie zrewolucjonizowa- zrewolucjonizowało Europę i w ogóle to, co się działo w Europie drugiej połowy szesnastego wieku i e, oczywiście w całym siedemnastym wieku. E, Wojna trzydziestoletnia, czyli ta, która się odbywała tysiąc sześćset osiemnaście do tysiąc sześćset czterdzieści osiem, to też był projekt. Teraz to oznacza, że nagle ludzie stanęli nie tylko przed potężnym kopnięciem pod tytułem reset, ludzie stanęli w obliczu braku wiedzy. Krótko mówiąc, nie potrafili ocenić tego zjawiska i de facto uchylają się przed oceną tego zjawiska do dzisiaj. Dopóki się nie zrozumie sprawcy, dopóki się nie zrozumie ewolucji sprawcy w kolejnych dziesięcioleciach, w kolejnych stuleciach, w jaki sposób te metody ewoluowały, w jaki sposób zamieniły się w to, co się działo w wieku dziewiętnastym, zwłaszcza w drugiej połowie wieku dziewiętnastego, co, to, co się działo w wieku osiemnastym wcześniej. Przecież w tym wszystkim jest pewna logika i da się pokazać, jak bestia, czyli ta struktura dominująca globalna, w jaki sposób ona ewoluowała. Oczywiście, że można też opisać bardzo szczegółowo ewolucję bestii w wieku dwudziestym. No i sobie ta bestia tak ewoluowała, że w wieku dwudziestym pierwszym dysponuje już potężnymi instrumentami, gigantycznymi, niewyobrażalnymi dla normalnego człowieka, ale tak się akurat składa, że zarówno polscy, jak niepolscy intelektualiści odwracają wzrok, i to robią masowo, przed spojrzeniem na sprawcę. I teraz, żeby zrozumieć, dlaczego tak ważna jest analizy, analiza sprawcy, ja się posłużyłem taką metodą, która jest wzięta z przestrzeni Banacha. No, tego mnie uczono, bo studiowałem fizykę i studiowałem fizykę matematyczną. W przestrzeniach Banacha Do zdefiniowania przestrzeni wystarczy namierzenie jednego punktu osobliwego. Teraz, gdyby ktoś posłużył się tą metodą analityczną, czyli broń Boże nie humanistyczną, taką rozmytą, tylko bardzo precyzyjną metodą matematyczną i zdefiniował punkty osobliwe, to zacząłby głębiej rozumieć rzeczywistość chociażby ostatnich dwudziestu czterech lat, czyli rzeczywistość pierwszego ćwierćwiecza tego, które mamy, czyli dwudziestego pierwszego wieku. dwudziesty pierwszy wiek zaczął, ale to oczywiście nie był początek tej historii. To już było zwieńczenie. Zwieńczenie zasygnalizowano przede wszystkim jedenastego września dwa tysiące pierwszego i, i to był punkt osobliwy, więc najpierw trzeba by zdefiniować, co to było to jedenastego września dwa tysiące pierwszego. Jeżeli jestem prywatnie pytany, co to było jedenastego września dwa tysiące pierwszego, oczywiście w wymiarze zewnętrznym operacja służb izraelskich, konkretnie Mossadu, wykonywana w pełnym porozumieniu z C I A, wykonywana w porozumieniu z prezydentem Stanów Zjednoczonych i tak dalej. Da, da się to wszystko opowiedzieć. Natomiast dlaczego zostało to aż w takim stopniu zdezinformowane i dlaczego taka, aż taka zbrodnia wykonywana na oczach świata przeszła, a nie powiem niezauważenie, ale w taki sposób, że jak gdyby no, Amerykanie do dzisiaj udają, że no, nie wierzą oczywiście w tą wersję oficjalną, ale pełnego obnażenia nie było do dzisiaj. Drugim punktem osobliwym jest oczywiście plan Paulsona, czyli rok dwa tysiące ósmy, gigantyczne tra- transfery finansowe, o których opowiadam. Gigantyczne to znaczy liczone w, w angielskich trylionach dolarów, żeby nikt nie, nie, nie posądzał mnie o, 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 o nieznajomość języka, ale po polsku bilionach dolarów. Te transfery sięgnęły kilkunastu bilionów dolarów, mniej więcej na tyle możemy to ocenić i to było robione, ta kradzież była wykonana na, na żywca. A co więcej, była wykonywana systematycznie od roku dwa tysiące ósmego w zasadzie do dzisiaj, dlatego że te wszystkie programy poluzowania ilościowego, Q E, te wszystkie programy są kontynuowane. Oni w każdej chwili sobie robią luzowanie ilościowe, czyli drukują miliardy dolarów, to może być czterdzieści pięć miliardów, sześćdziesiąt miliardów dolarów miesięcznie.
Przepraszam, ale czy możemy wylądować na W H O i resecie, bo...
Możemy wylądować na W H O i resecie, już wylądowałem, mianowicie zwieńczeniem punktów osobliwych, które chciałem wymienić, ale rozumiem, że nie mamy czasu na wymienianie punktów osobliwych. Zwieńczeniem Punkt osobliwy, proszę pana, to jest coś z przestrzeni Banacha.
Chciałem, żeby pan tłumaczył, tylko...
Dobrze. Jeszcze raz, ma pan do czynienia, będę do pana mówił bezpośrednio, ma pan do czynienia z czymś, czego pan nie rozumie. I teraz, dopóki pan tego nie zrozumie, i to nie rozumie pan tego prawie w stu procentach, dopóki pan tego nie zrozumie, jest problem z przyjęciem odpowiednich metod zaradczych, dlatego że nie tylko większość Polaków tego nie rozumie, ale nie rozumieją tego oczywiście posłowie. To powoduje, że się kurczą, dlatego że mają do czynienia z czymś, czego w ogóle nie potrafią zdefiniować. Dlaczego defini- dlaczego kurczy się cały świat polskiej nauki? Dokładnie z tego samego powodu. Większość tych profesorów ma do czynienia ze zjawiskiem, którego nie potrafi ogarnąć swoim mózgiem. No i to powoduje, ponieważ nie są w stanie zdefiniować rzeczywistości, nie są w stanie, proszę pana, zdefiniować rzeczywistości, w której istnieją, w związku z tym się kurczą i organizują sobie pewne sposoby na przetrwanie.
Dobrze, przepraszam, bo ja, ja nie rozumiem, co to jest punkt osobliwy i się skurczę do tematu, który mam zadane tutaj.
Tak.
Więc chciałem powiedzieć, że rozmawiamy o W H O w kategoriach wielkiego resetu i tego bym się chciał trzymać, gdyż czasowo nie damy sobie prawdopodobnie wytłumaczyć wszystkich tych rzeczy, o których pan mówi. Panie profesorze, mam się pytam pana profesora Janowskiego.
Prze- przepraszam, ale w ten sposób nie będziemy tego prowadzić. Proszę pana, żeby jedno zdanie, mianowicie W H O w obliczu resetu to jest drobny pyłek w obliczu tego, z czym mamy do czynienia. W związku z tym, jeżeli pan opisze ten pyłek jeszcze bez pełnego zrozumienia, w związku z tym pan nie będzie rozumiał tej rzeczywistości. Jeżeli pan nie zrozumie tej rzeczywistości, to możemy się tak pultać na terenie tego Sejmu, który też nie rozumie tej rzeczywistości. Krótko mówiąc, wiadomo, że jest jakieś silne oddziaływanie, że są pewne siły, które regulują to wszystko. W H O to jest tylko jedna z tysięcy organizacji globalistycznych. I teraz w związku z tym, gdybyśmy zaczęli analizować cały globalizm, to musielibyśmy po kolei przeanalizować tysiące takich organizacji jak W H O. Częścią tego zjawiska, z jakim pan ma do czynienia, czyli globalizmu, jest również Unia Europejska, jest również cały O N Z, jest również oczywiście, nie wiem, Bank Rozrachunków Międzynarodowych w Bazylei, jest Komisja Trójstronna i tak dalej. To są tysiące instytucji do przedyskutowania. W związku z tym uparcie się przy tym, że jeżeli zrozumiem, czym jest W H O, no jest organizacją gangsterską. Natomiast jest inne pytanie, dlaczego organizacja gangsterska może sobie majtać takim Sejmem i może sobie majtać wszystkimi parlamentami, parlamentami powiedzmy kilkudziesięciu czy, czy na początku stu kilkudziesięciu krajów. Więc wiadomo, że tej siły nie ma żaden pan Tedros i wiadomo, że tej siły nie ma ta instytucja sama w sobie. Wiadomo, że ta siła jest gdzie indziej, a pan ucieka przed odpowiedzią na pytanie, to gdzie ta siła istnieje. I to powoduje bardzo głębokie niezrozumienie. Dlatego nale...
Dobrze, nie, przepraszam, skończmy to chwilkę.
Okej.
Nasz panel nie polega na tłumaczeniu moich intencji. Moja intencja kończy się o piętnastej pięć i jeżeli będziemy rozmawiali o wszystkim naraz, spróbuję to jakoś tam skrócić do tego, żeby wyniknęły jakieś wnioski, nie opowiadając wszystkiego o wszystkim, całej historii. Więc pan to narysował, oczywiście wiadomo, że w wielkim skrócie.